No i ostatni zamęt przed końcem odliczania. I zaraz zobaczymy, co potrafi ten pan tutaj, ten mały potworek. Ta, mały potworek. Ten oto wielki, przerażający tyranozaur. Bum. Atak z bańki. Koniec. Dobrze, więc tym razem Ayla i Frog użyją e, języczka. I trzeba było nie marnować tego, tego zamętu. Jej, różowo. Mhm. Bardzo potężna podwójna technika. Teraz tylko czekamy, aż tyranozaur raz przeżuje i... Nie, chcie szlak! Debilu! Dostaniesz za swoje. Masz, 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 masz! Dopóki nie skończy, nie zacznie e, magazynować mocy, nie, nawet nie warto jest go atakować czymkolwiek magicznym. Ale po prostu musicie mu zdejmować H P, bo widzieliście, co się przed chwilą stało. Uleczył się kosztem naszej postaci. Wreszcie. No, muszę przyznać, że ten tyranozaur ma dość dużo, e, duż, dość dużą wytrzymałość, ponieważ atakuje go atakami, które razem po jednej turze zdejmują mu tysiąc H P, a on dalej stoi. Dobra, Ayla musi czekać na Froga. Kurczę, już cztery. Jak dojdzie do dwóch, trzeba będzie uleczyć Severa. O, już po walce! Tak! No i... Sever osiąga wyższy level. Ayla poznaje wreszcie rzut głazem, poznał podwójną technikę jastrząb. No. I ten tyranozaur to była tylko sztuczka Azali. No cóż.
Nie teraz, nie zacinaj mi się gro. Nie, to niemożliwe. Czyżby niebiosa wstawiły się za małpami? Zapamiętajcie, naczelni. Gadziny walczyły odważnie do samego końca. Ayla rozumieć. Mhm. Wkrótce spadnie deszcz ognia, płomienie spopielą lądy, spalone pola powoli zamarzną i nastąpi okrutna lodowa era. Mua, a, a. Cóż za ironia, pożałujecie, że nie zginęliście z nami. Mua, a. Lawos. Lawos? No nie mów. Zaraz, nie no. Czyli, że ta czerwona gwiazda, ta czerwona gwiazda to tak naprawdę spadający na ziemię Lawos? No! Właśnie pokonałem tyranozaura. Wielką bestię i zmarnowałem dość dużo moich zapasów. A teraz na ziemię spada wielki Lawos i... Mowa Ayla. La znaczy ogień, wos znaczyć duży. Będę musiał walczyć z Lawosem. Już niedługo. No świetnie. Yy, więc od Ayli wzięła się nazwa Lawos. Ayla! Kino! Szybko! Lawos przybywać! Wsiadać na daktyle! Kino, szybko! Ayla, co robić? Iść, Azala, iść! Nie, kopnąć ją w przepaść, kopnąć ją w przepaść. Odmawiam, tak zarządził los. Ayla, szybko! Azala, my nie zapomnieć. Przyszłości. Przyszłość? Co przyszłość? Nie ma dla nas przyszłości. Tak oto Lawos ląduje w... nie w samym środku, ale w pobliżu zamku Tyrano. I... tak.
Oto i no. Zniszczenia spowodowane przez Lavosa. Taki... Tu kiedyś był zamek Tyrano. Lavos nie z winy Magusa pojawił się. Lavos przybył z przestworzy w starożytności? W prehistorii, Frogu, w prehistorii. Przepraszam. Lavos wielki, Sewer walczyć? Nie dzięki. Sewer, my pójść tam, gdzie Lavos. I oto jedna niebieska kropeczka ucieka tam, gdzie jest Lavos. Niedługo we wnętrzu ziemi się zanurzy. Proponuję teraz go pokonać. Frog, frog, frog. Jesteś zbyt nachalny. Naprawdę trochę mi się przycina emulator. Czyżby to brama? Patrzcie za tą długą przerwę. Mhm. Lavos bardzo szybki. Już głęboko pod ziemią. Czyżby to Lavos był tych wypaczeń sprawcą? Kto wie, kto wie?
Znowu coś nie poddaję. Ty jeszcze siedzisz przy komputerze?
Już kończę zaraz.
No już!
No już. Być może był. To w zamku Magusa ogromne było.
Ja muszę poczekać na użyć, bo zimny jest.
Co jest, Sewer? Pokonać Lavosa, iść tam, tak? No tak. W następnym odcinku dowiem się, gdzie jest to tam.
Ugrzać!